Dogranie i wystawienie piłki. Atak kierunkowy. Ćwiczenie z sekwencją zadań. Przyjęcie, wystawienie, atak piłki. Po zagrywce ćwiczący wykonują działania zmierzające do wykonania ataku z piłki wystawionej w tempie super. Przebiegnięcie zawodnika ze strefy czwartej do strefy drugiej, odegranie, wykończenie atakiem kierunkowym w stronę materaca ustawionego w narożniku strefy pierwszej.
Zawodnik po dograniu piłki zaznacza głosem, jaką wysokość piłki, jakie tempo wystawy oczekuje od, jakiego tempa oczekuje od zawodnika wystawiającego. Albo piłka wysoka po słabym dograniu, albo piłka e, super w momencie, gdy dogranie jest wykonane w sposób właściwy.
Ćwiczenie analityczne z sekwencją działań przyjęcie, wystawienie, atak. Po przyjęciu piłki w strefie szóstej, wystawie do strefy czwartej, odegraniu w głąb pola, następuje wystawienie w zależności od możliwości dogranej piłki. Albo piłka wysoka, albo na sygnał zawodnika atakującego piłka super.
Bardzo fajnie, tylko jeszcze kierunek uderzenia będzie dobrze, ale nie będzie kierunku uderzenia możliwego, jeżeli nie dojdziesz tutaj, nie dokręcisz na maksa do niego, tu. Jak zostaniesz tutaj, no to ciężko jest tutaj naskok i obrócić jeszcze przez lewe ramię, jasne? Dlatego tak mówię, że hop, zagrywając, tu muszę po dograniu być, Kuba jest tutaj, to ja jestem w tym miejscu. Kuba się przesuwa, ja też się przesuwam, ale nie może być, że on tam daleko, a ja tutaj, o, w takiej odległości, bo nie obrócę do pierwszej strefy, a to jest dla nas istotne tutaj, dobra?
Tak. No, no, no. Tam jest dlatego ten szybsza piłka, szybsza piłka, okej. Tak jest.
Ćwiczenie syntetyczne doskonalące działania w sekwencji przyjęcie, wystawienie, atak. Po zagrywce następuje przyjęcie piłki w strefie piątej, szóstej, po czym zawodnicy wykonują atak. Albo przez zawodnika środkowego ze strefy trzeciej przeciwko blokowi pojedynczemu, albo przez zawodnika w strefie czwartej atakującego przez atrapę bloku. Po stronie zespołu zagrywającego pięciu zawodników tworzących linię obrony, czyli zawodnik nieblokujący, trzech graczy w linii obrony oraz nieuczestniczący w bloku zawodnik środkowy ze strefy trzeciej.